Witam Was w Akademii Mody na kursie online i to jest nasze pierwsze zajęcie, o którym, na którym opowiem Wam o sylwetce, tak? Także tematem naszego dzisiejszego zajęcia będzie proporcje ciała, sylwetka, analiza. Na tym zajęciu opowiem Wam o proporcjach ciała. Zazwyczaj jest sylwetka, która uważana jest proporcjonalną, na którą powstają wszystkie projekty w sklepach, tak? Z zasady większości osób nie są proporcjonalne, ale też nie wpadajmy w paranoję, że my musimy wszyscy być proporcjonalni i, i wszystko y, musi być idealne, tak? Po to zajmujemy się tą miarówką, po to y, robimy konstrukcję właśnie na własną sylwetkę, bo nie ma czegoś takiego, że człowiek jest idealnie proporcjonalny i symetryczny. Y, każdy z nas ma y, zawsze w budowie jakieś tam y, pochylenia. Y, Dlatego y, zaczynamy od tego, że powiem Wam, że sylwetka powiedzmy proporcjonalna to jest y, jakby nasz wzrost podzielimy na osiem, jakby nasza głowa powinna osiem razy wchodzić do y, w naszą y, y, sylwetkę, tak, że y, tam, nie wiem, pierwsze te trzy głowy jest talia, tak, i, i tak dalej. Także to, to bardziej Wam będzie potrzebne później do rysunku technicznego, nawet nie technicznego, tylko żurnalowego. W to nie będziemy w ogóle nawet wchodzić. Bardziej skupimy się na tym, żeby przeanalizować własną sylwetkę lub sylwetkę osoby, której będziemy szyć. Na co zwrócić uwagę? Przede wszystkim, słuchajcie, tutaj wypisałam Wam, tak, po kolei, żeby też czegoś tam nie, nie przepuścić. I tutaj zaczynamy od tego, że zapisałam pierwszy, pierwszy etap, to jest figura klasyczna, proporcjonalna. To, co Wam teraz mówiłam, tak, że są jakieś tam standardy, wymiary i to jest klasyczna, proporcjonalna sylwetka, ale nie będziemy tutaj wchodzić w tą proporcjonalną sylwetkę, bo zaraz wszyscy się nabawimy jakichś kompleksów, bo każdy z nas, tak jak mówię, jest inny, ktoś ma szerszą klatkę piersiową, ktoś ma szersze biodra, ktoś ma węższą talię, ktoś w talii w ogóle nie posiada, tak?
Ale lubimy siebie, jaki jesteśmy i po prostu szyjemy na własną sylwetkę. Dlatego tą proporcjonalną sylwetkę wykorzystujemy w momencie, kiedy coś chcemy sobie zaprojektować, nie dla siebie, tylko nie wiem, na sprzedaż, albo chcemy stworzyć jakąś kolekcję, tak? To wtedy po prostu bierzemy, nie wiem, manekina, który jest standardowy, ma jakieś standardowe wymiary i na to po prostu robimy konstrukcję, później modelujemy i tworzymy, tak? W naszym przypadku my jakby analizujemy nasze, naszą sylwetkę, nasze ciało. Dlatego tutaj wypisałam jako drugi punkt, to są podstawy, postawy naszej figury, tak? Pierwsze, co to jest, tutaj piszę, prawidłowa, pochyła i sprężysta. Słuchajcie, jest bardzo dużo książek na ten temat. Każdy sobie tam wymyśla swoją teorię, że nie wiem, podchodzimy do ściany, że odległości od szyi gdzieś tam do talii i tak dalej, że gdzieś tam są mniejsze, większe i tak dalej. Ja powiem Wam tak, że nie zawsze to się sprawdza, bo może być tak, że ktoś jest mocno pochylony do przodu, ale ma też dosyć wystającą pupę, tak? Albo odwrotnie, że jest pochylony i nie ma tej pupy. Także nie ma takiego standardu, który by każdemu pasował. Najlepsze po prostu to sprawdzić sobie e, samemu przy lustrze. Stan- e, na zasadzie, słuchajcie, stajemy bokiem w e, pozycji luźnej, tak? Tak jak na co dzień. Nie musimy się prostować jak żołnierz, jak balerina i tak dalej. Po prostu musimy znajdować się w, tak, jak na co dzień po prostu stoimy, tak? Stajemy sobie, nie wiem, przypominamy jakieś fajne rzeczy, żeby po prostu się rozluźnić. Musimy być w takiej pozycji, jak na co dzień po prostu stoimy, tak? I teraz stanąć do lustra bokiem i obserwować. Zobaczcie, w moim e, przypadku, jak stoję na luzie, tak jak na co dzień, i mam sylwetkę pochyloną do przodu, widzicie, mam mocno zaokrąglone plecy, tak? Mam przychylone po prostu, popatrzcie, wystające do przodu ramiona, tak? Także tak jakby ta ręka cała idzie do przodu. I zobaczcie, z momentem, y, czym będę starsza, ta moja sylwetka pochyla się, tak? Pochyla się cały czas do przodu i widzicie tą różnicę, tak? Różnicę pracy mojego ramienia. I teraz, jeżeli bym miała sylwetkę sprężystą, zobaczcie, to mam mocno wystającą klatkę piersiową, Niekoniecznie, tak, bo ktoś może mieć większą pierś, ktoś może mieć mniejszą pierś, ale ręka nam cofa się do tyłu, tak? Także proszę siebie zaobserwować. Tu jest większe wygięcie, prawda? Ręka idzie do tyłu i zobaczcie, w momencie, kiedy ja się przesuwam do przodu, moja ręka też idzie do przodu. Zobaczcie, jak my się zmieniamy, tak? Także pamiętamy o tym, że to jest dla nas bardzo ważne, bo przy konstrukcji to później to wszystko nam wyjdzie, tak? Że te wszystkie szwy, które mają być gdzieś tam, tak jak na manekinie po środku, to wcale ich tak nie mamy, tak? I nie wiemy, dlaczego to się dzieje. Ale to jest właśnie ze względu na analizę własnej sylwetki, tak? Także stajemy bokiem i po prostu obserwujemy, na ile jesteśmy pochylone lub mamy normalną sylwetkę lub sprężystą, tak? Wygiętą do tyłu. To jest jakby pierwszy etap, który musimy nauczyć się rozpozna- rozpoznawywać. Powiedzmy, jeżeli to robimy dla koleżanki, to nie musicie ją stawiać przed lustrem, tak? Analizując, już będziecie wiedzieć, tak? Poprosicie ją, żeby stała, najlepiej w bieliźnie. No nie będzie chciała, to pro, po prostu w, w rzeczach najlepiej obcisłych, to wtedy będziecie widzieć wszystko, bo to jest naprawdę ważne, żeby każdy z Was mógł przeanalizować tą sylwetkę, nie tylko do konstrukcji, później jeszcze do wymodelowania i zaprojektowania te, tego ubrania, tak? Bo to jest też ważne, żeby to ubrać, dobrze się w tym czuć i dobrze też wyglądać, prawda? Także tutaj jakby opowiadam Wam o tym, żeby każda z Was umiała sobie po prostu tą postawę przeanalizować, czy to jest prawidłowa, czy to jest pochyła, czy jest y, sprężysta. Następnym etapem y, to jest y, właśnie, opisałam Wam tutaj wszystko, te odchylenia, słuchajcie, niekoniecznie muszą być, tak, ale chodzi o to, że wszystko musicie sprawdzić i y, zaobserwować. Y, Pierwsze co, to tak, no to od razu widzimy, prawda, wzrost. Jeżeli osoba jest wysoka, yy, czy osoba jest niska, to, to daje nam do myślenia znowu o później projektowaniu, tak? Czy możemy dla tej osoby zaprojektować, nie wiem, długą sukienkę, czy siedem ósmych spodnie, tak? Bo jeżeli na przykład jest niska, to niekoniecznie te spodnie mają być przykrótkawe, bo jeszcze bardziej skróci tą sylwetkę, prawda? Także tu jakby wzrost jest nam takim pierwszym wskaźnikiem na to, żeby już myśleć o projektowaniu tego ubrania dla tej osoby. Następnym etapem jest, popatrzcie, tutaj piszę, otyłość, szczupłość. To też na oko jest widoczne, prawda? Czy osoba jest otyła, czy jest szczupła, czy jest, nie wiem, normalna. Powiem Wam tak, że nie lubię tego, ale jakby są jakieś tam powiedzmy te ramki, tak? Ale y, y, otyłość i szczupłość to na, naprawdę jest jakby widoczne na oko, także tutaj też zwrócić na to uwagę, bo to też jest dla nas takim wskaźnikiem później do wymyślenia następnych e, fasonów, znowu tkanin, czy to może być duży wzór, czy mały wzór, tak? Także to jest następnym takim e, znakiem dla nas, musimy się zastanowić. Następne, talia. Słuchajcie, talia to musimy tak zwrócić uwagę na przede wszystkim proporcjonalnie, czy jest wysoko, czy jest nisko, czy jest wcięta, czy jest mało wcięta, tak? Co to oznacza? Zobaczcie, wysoka talia to chodzi przede wszystkim o osoby, które na przykład mają za długie nogi, tak? I ta talia jest troszeczkę wyżej niż u osób, które na przykład mają sylwetkę proporcjonalną. Są osoby, które mają krótkie nogi. Zdajemy sobie z tego sprawę, prawda? W większości osób o tym jakby swoją sylwetkę zna, ale nie wiem, może po tych zajęciach jeszcze bardziej będziecie zdawać sobie sprawę ze swojej sylwetki. Dlatego bardzo fajnie by było też właśnie przeanalizować, czy ta talia jest, <clears throat> czy jesteśmy symetryczni, tak, dół, dura, dół i góra, czy to jest właśnie gdzieś tam te proporcje nam przesuwają się, prawda? Wcięte, mało wcięta sylwetka. Czym to się charakteryzuje? Wcięcie, prawda? Taka klepsydra, prawda? Kiedy jest bardzo duża różnica pomiędzy na przykład biodrami a talią. Często są kobiety właśnie są wąskie po prostu w klatce piersiowej, w talii i mają szerokie biodra, tak? I to jest właśnie to, chodzi o to wcięcie. Lub mało wcięte, sylwetka, która po prostu, nie wiem, ma chłopięcą budowę, tak? Że te powiedzmy wąskie biodra, szeroka klatka piersiowa i nie ma talii albo jest mało wcięta, że nie ma tej różnicy, tak? Że nie wiem, tam około trzydziestu centymetrów niektóre dziewczyny mają. Także jakaś nieduża różnica pomiędzy biodrami <clears throat> a talią, to właśnie mówi o tym, że to jest jakby mało wcięta talia. Następna to jest szyja. I tutaj, słuchajcie, jakby dla nas analiza jest szyi po co? Po to, żeby później wymodelować ten dekolt, tak, że osoba, która ma krótką szyję, nie może nosić golf, prawda, bo jeszcze bardziej skracamy tą szyję. Osoba, która ma krótką szyję, nie może nosić wysokich stójek, tak, bo ta po prostu głowa będzie się chowała po prostu w tym ubraniu. Także Jakby tutaj musicie zwrócić uwagę, czy ta szyja jest szczupła, czy ta szyja jest krótka, czy długa. Tu w zależności jaka jest szyja, też później macie jakby już w głowie, czy można tej pani zrobić dekolt, czy nie, tak? Od razu mówię o tym, że na przykład przy krótkiej szyi bardzo ładnie wygląda dekolt V, bo otwieramy po prostu tutaj i optycznie wydłużamy tą szyję, prawda? Że człowiek ubierając taki z krótką szyją sukienkę z dekoltem V, od razu wizualnie ta szyja się wydłuża. Następnym etapem analiza ramiona. Popatrzcie, tutaj piszę o tym, że ramiona mogą być pochyłe, normalne, wysokie, do przodu, do tyłu. To, co przed chwilą Wam tłumaczyłam, tak, że te pochylone do przodu, do tyłu, to jest właśnie związane z, z naszym pochyleniem całej naszej sylwetki, sylwetki, ale też bardzo ważne ramiona, jeżeli stoimy na wprost do lustra, tak, zobaczyć, czy mam normalne ramiona, czy opuszczone w dół, czy po prostu proste. Zdarzają się i też musicie to zobaczyć, tak? Zobaczcie, ruszając moimi ramionami, tak, albo opuszczone, albo proste, albo całkiem takie proste, wysokie ramiona, tak? Tutaj jakby daję Wam do y, przemyślenia fasonu, na przykład, nie wiem, też sukienki, żakietu i tak dalej. Jeżeli ktoś ma mocno pochylone w dół, no to pamiętamy, że w żakiecie będziemy musieli jakoś to podnieść, tak? Albo na przykład y, sukienka z y, przyzbieranym rękawem, prawda? Tutaj jakby dobudujemy te ramiona, tak? Bo jeżeli ktoś ma mocno proste ramiona i tutaj jeszcze zrobimy y, mocno wybujałe jakieś rękawy, no to po prostu stworzy nam się tutaj za dużo już wszystkiego i nie będzie to fajnie czytelne, prawda? Także tutaj jakby y, zwrócić uwagę na ramiona. Następne analizę robimy y, klatka piersiowa. Klatka piersiowa to znów to, że jest, to jest też wizualnie widoczne, tak? Że jeżeli ktoś ma dużą pierś, ktoś ma małą pierś, tak? Ktoś ma wklaśniętą klatkę piersiową, ktoś ma bardziej rozbudowaną klatkę piersiową. Tutaj musicie też zwrócić uwagę, bo jakby to jest dla nas też następnym etapem, że ktoś chce pokazać, tak, że ma dużą pierś, a ktoś chce ją po prostu schować. I tutaj też musimy myśleć o tym, żeby to wymodelować w ten sposób, żeby po prostu albo to podkreślić, albo to zatuszować, prawda? Także tu następna jest klatka piersiowa, plecy. Plecy to przede wszystkim też to, co Wam mówiłam na początku, chodzi o nasze plecy właśnie okrągłe, proste, wystające łopatki. To wszystko dla nas jest ważne. Najbardziej z tymi łopatkami, o co chodzi, że w momencie, kiedy będziemy robić miarę, to będziemy zwracać uwagę na łopatki, bo teraz jest to duży problem, ze względu na to, że w większości nas pracuje po prostu przy komputerach cały czas na siedząco i y, łopatki po prostu nam y, gdzieś tam wystają, tak? Dlatego sprawdzamy, można pogłaskać po prostu ręką po, ręką po plecach, albo to wizualnie też będziecie widzieć przy później pomiarach też zobaczycie z jednej, z drugiej strony, czy dużo wystaje łopatka, czy nie, bo to też jest nam później potrzebne do konstrukcji. Też bardzo ważne później dobrze to wymodelować, żeby, nie wiem, przy wystających łopatkach, a chcemy zrobić z tyłu dekolt, prawda, gdzieś tam aż do pasa, to musimy pamiętać o tych łopatkach, że w momencie, kiedy będziemy ten dekolt tworzyć, musi być tak zaprojektowany, tak wykrojony, żeby później od tych naszych łopatek to wszystko nie odstawało, tak, tylko przylegało do, do, do ciała, do sylwetki. Następna rzecz to jest tam brzuch. Brzuch to jest chyba najbardziej newralgiczne miejsce kobiety. Nawet jak go nie ma, to twierdzi, że ma, ale jest przyjęte, tak, że brzuch jest płaski, wystający i wpadnięty. Pamiętamy o tym, że analizując znowu sylwetkę, najlepiej bokiem, prawda? Wtedy będziecie widzieć, czy ten brzuszek jest, czy go nie ma. Jakby to też nam daje do zrozumienia, że przy modelowaniu musimy na to zwrócić uwagę, czy tu wystaje, czy bardziej jest wklaśnięty brzuch, to też później nam w momencie, kiedy będziemy projektować, później konstruować, zaszewki na brzuszku też dla nas będą bardzo ważnym momentem, że jeżeli jest brzuszek, to jest inaczej, a jak nie ma brzuszka, to też jest inaczej. Dlatego to też jakby dla nas jest, na to też zwracamy uwagę, bo znowu nam trzeba będzie przy konstrukcji na to y, y, zwrócić uwagę. Następne, y, brzuch, biodra. Biodra to jest y, znowu analiza bioder. Y, Patrząc na siebie z przodu, na ile nam te biodra wystają, tak? Chodzi o klepsydrę, to co mówię. Są biodra, które, nie wiem, z przodu nie wystają mocno, tak, że wizualnie są dosyć wąskie, ale w momencie, kiedy odwracamy się bokiem, to widzimy, że ta pupa mocno wystaje, tak, że z tyłu jest mocne wygięcie. To też jest dla nas bardzo ważne później przy zaszewkach. Jak będziemy robić konstrukcję i będziemy modelować zaszewki, to jest bardzo ważny etap, kiedy analizujemy nasze biodra, na ile wystają w stosunku do talii, tak? Na ile te zaszewki, boki musimy wyprofilować. I to znowu jest potrzebna nam analiza właśnie naszych bioder. Że nie ma tak jak w, w przemyśle, tak? Że po prostu jest zakładane, że biodra są takie, talia jest taka i robimy standardowe zaszewki. Tutaj musimy przeanalizować, zobaczyć po prostu na ile kształt, bo jakby nam nic nie mówi samo wymierzenie tych bioder, bo słuchajcie, może być wymierzone biodro na sto, ale te biodra mogą być płaskie i szerokie, a tak samo mogą być wąskie, ale po prostu wystająca pupa z tyłu, tak? Także wizualnie te sto centymetrów, które myśmy zmierzyły, jeżeli nie przeanalizowaliśmy sylwetki, nie widzieliśmy tej sylwetki, to ja na przykład jako krawiec, jako projektant, ja i sobie nie mogę wyobrazić tych bioder, bo dla mnie biodra po prostu, nie wiem, w obwodzie sto centymetrów mogą być różne, tak? Mogą być wąskie, a wysunięte do tyłu, a mogą być szerokie i na przykład płaskie, a może być po prostu to rozłożone, tak? Może być zbudowana, nie wiem, noga troszeczkę z przodu, pupa i szeroka kość, tak? Że może być po prostu ten pomiar rozłożony tak po całości. Dlatego to jest też bardzo ważne w analizie. Następne, nogi. Nogi, tu piszę o tym, że nogi mogą być proste, X i zero, tak? O co chodzi? Jeżeli my projektujemy spodnie, tak, to, to jest dla nas strasznie ważne, bo później w momencie, kiedy robimy konstrukcję, to y, przesuwamy tą linię środka, tak? Także tutaj jakby w momencie, kiedy analizujemy, tak, stajemy przed lustrem, łączymy nogi i patrzymy, tak? Jeżeli widzimy, że nam schodzą się po prostu nogi na górze, a na dole się troszeczkę rozchodzą, to jest właśnie ta pozycja X. Jeżeli y, łączymy nogi, a nam się po prostu nie łączą, tak, gdzieś tam w kolanach i, i, i w łydkach, to chodzi o to, że po prostu jest to zero, tak? Także to takie kółeczko. Proste nogi to nogi, które po prostu się łączą, powiedzmy tam wychodzi takie nam trzy dziurki, tak?
I to jest jakby podstawa e, dla konstrukcji później spodni. Ale też jest bardzo ważne przy spódnicach, tak? Ktoś nie lubi swoich nóg i chce mieć długą spódnicę, ale mam niski wzrost, to tu musimy e, pomyśleć, jak to zrobić, żeby, nie wiem, schować te nogi, a też nie skrócić tej osoby, prawda? Także tutaj jakby analiza naszych nóg też jest nam przydatna nie tylko w spodniach, no i w spódnicy. Także tutaj ta pierwsza lekcja dla Was to jest analiza Waszej sylwetki i jakby zadaniem domowym dla Was będzie po prostu przeanalizować swoją sylwetkę. Jeżeli macie z tym problemy, zróbcie sobie zdjęcia, stańcie gdzieś tam przy ścianie i poproście swoją koleżankę, kolegę, męża, dzieci, tak? Po prostu, żeby zrobili Wam zdjęcie bokiem, z tyłu i z przodu i będziecie w miarę już wizualnie widzieć, jaka jest u Was sylwetka, bo samemu nie zawsze się udaje, bo człowiek próbuje wyprostować się, próbuje gdzieś tam nadrobić tą sylwetkę, także musi być luźna pozycja, stanąć sobie przy ścianie i po prostu zrobić zdjęcie lub, tak jak mówię, przy lustrze. Mam nadzieję, że ta lekcja Wam pomogła i Wam podpowiedziałam, jak to zrobić, jak przeanalizować. I na następnej lekcji, po tej całej analizie, będziemy już rozmawiać właśnie o wyczuciu proporcji, tak, o dobraniu tych fasonów. Pokażę Wam ta sama sylwetka, ubierając ją na razie nawet w ten sam kostium, tak, ale w innych kolorach lub zmieniając długości, na ile nasze proporcje się zmieniają i w czym korzystniej, czym nie, tak. Także tutaj pokażę Wam takie kruczki, gdzie można po prostu coś nadrobić, coś schować, coś bardziej wypuklić, coś pokazać. Także do usłyszenia na następnej lekcji i zapraszam Was do nauki dalej.